A co tu się dzieje? Przepraszam, czy można tu zajrzeć? Można na chwilę? Można na chwilę tu.
Ja zostawiam minut.
Tu, a, o nie. O nie.
Nad głową słodycze.
Ale super.
O!
Oli, rodzyneczku z dziewczyna.
Mogę piciu?
Ale one mają domy.
Mogę to piciu?
Od razu widać, że tutaj kobiety są.
To nie, to moje.
Od razu, nie?
Tak.
Ale zobacz, to one ile mają ciuchów pełno.
Sofia, mogę piciu?
Kosmetyki są.
Ale ty mi też zostaw, zostaw mi!
O matko, szlafrok. Albo wykąpałyście się normalnie?
Ej! Tak!
Dlatego ona się tutaj dobrze czuje.
Nie,
Nie trzeba robić
Towarzystwo.
one normalnie poszły się kąpać.
Mogę
Kąpały się na dole.
potwierdzić.
Tak, one wykąpane są, zęby umyte, wszystko.
Ja myłam ręce.
Mgiełki były z Victoria's Secret podobno.
Tutaj jest mgiełka piękna, różowa jeszcze.
Kuchnia wam się trochę, dziewczyny, rozwaliła. Ale co tam, nie?
Ekstra, no. Fajne.
Ale macie klimacik, zapamiętacie to naprawdę, dziewczyny.
Daj. Wika.
Mi się podoba.
Ja nie śpię całą noc. Tutaj mamy przybłędę małego.
Ja śpię tylko 3 godziny.
O, Wiktoria się wcięłaś do dziewczyn, siostra Marianki.
Ja wam powiem po sekretu, dzisiaj jest zielona noc i będziemy spać tylko 3 godziny, a dalej będziemy robić Proszę
Pranki.
O właśnie.
pani, muszę panią ostrzec.
<laughs> Muszę panią ostrzec.
We wszystkich namiotach są pokrzywy. Cicho. A, i rano będą...
Ja wchodzę, mówię, kto mi...
Ja też chcę tutaj spać.
Naprawdę macie najlepszy klimat w tym domku.
Jak tutaj jest.
Można tutaj mieszkać.
No.
Jedna osoba może się do nas pakować.
Ale zobacz, lampka widzę.
No.
Ciocia, ty w którym namiocie jesteś?
A zaraz zobaczę.
No, mnie wygonili do maluchów.
JBL oczywiście różowy. Mama, JBL oczywiście różowy.
Nie, tu ciocia śpi.
Mhm.
ASMR.
Ja się boję, że jak będę wychodzić do toalety, to oni sobie pomyślą i sobie zamkną te drzwi.
Ała! Za 3 godziny wstajemy.
No to lepiej nie wychodź, bo cię nie...
Będziecie mieć rzęsy z pasty do zębów.
Wujek mnie nastraszył wilkami.
Stroje kąpie... Tu się stroje suszą na rano. Tu jest porządek. Ty, no to jest klimat, ci powiem. O, idziesz po mnie, tak? Muszę wracać do spania? No dobra. Nie wolno mi chodzić, nie wolno mi chodzić, muszę iść do spania. Dziewczyny po mnie idą. Pilnują mnie, wiesz. Chciałam pogadać trochę ze starszakami w domku, ale mi nie wolno. Przyszły po mnie i mówią, wracaj do spania. O, tu pomaga dzielnie. Już idę, dzieci, idę. Zanoszone rzutniki. A pan co?
Idę się sikać.
To idź w krzaki. No tam z tyłu idź. Tak to wygląda u nas.
Idę, idę. O, gwiazda idzie, idzie, idzie. Druga gwiazda, o. Pokażcie się tu, gwiazdy. Pokazać się. Już jest dobrze? Pluszaki odnalezione?
Tylko jeszcze jednego.
No. Ale jesteś dzielna, Maryniu. Jesteście dzielne dziewczyny. Pani Anetka, o tej rodzyneczek.
Ja nie chcę, żeby włączyli się, bo...
No tylko tu jest Adaś, widzę pięknie, o.
Oj!
Dobra, już idę. A to tam jeszcze śpi. No.
Ała!
Szalone dziewczyny. A tu jaka ekipa? Z niebieskiej. O, tam jak one padły, nie? Klara, wszyscy padli. Dobra, tralalelo, tralala, tung, tung, sahur, dobranoc. Tung, tung, sahur.
No bo znowu.
Gangsterito bandito. Proszę spać. <laughs> Wszyscy się zamykają w namiotach. O matko, nie mogę. Tutaj pani Agnieszka prosi o ciszę. Wszyscy śpią? Pod kontrolą? Dobra. Zamykam panią. Proszę bardzo. Namiot zamknięty. Ochrona jest. O, jaka cisza. Jestem z was dumna, naprawdę. Z każdej z was z osobna. A pan znowu wyszedł, no. O, Peter patrzy na świeczkę. O, tam chłopcy śpią. A, dziewczyny.
A niech pani zobaczy, jak Marysia śpi.
Cichutko, cichutko. Gdzie Marysia jest? Marysia? Marysia nie śpi, no.